Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku zrealizujemy e, pomysł, o którym pisaliście już bardzo, bardzo dawno temu. Ten pomysł został przeze mnie zapomniany. Po prostu usunęła mi się notatka, w której miałem zapisany ten pomysł, ale ten pomysł rzeczywiście był bardzo dobry. Pamiętacie być może, jak kiedyś, bardzo, bardzo, bardzo dawno temu udawaliśmy dredziarza. Byłeś wtedy na odcinku?
Byłem, byłem, mieliśmy mopy na głowie.
Mieliśmy mopy na głowie, e, udawaliśmy dredziarza przez cały dzień i pisaliście wtedy pod tym odcinkiem, że jedyną osobę, którą chcielibyście jeszcze zobaczyć, która jest parodiowana i która jest bardzo, ale to bardzo specyficzna.
To by, byśmy teraz, teraz powinniśmy krzyknąć jest bio!
Właśnie, bo Wiolka zawsze drze mordę, ma swoje specyficzne zachowania, które przez wielu są w negatywny sposób odbierane, przez niektórych są w pozytywny sposób odbierane i jed...
Niektóre...
Wiola po prostu strasznie głośno mówi.
Wprawdzie nie daje się odebrać tylko jednej rzeczy, że jest bardzo specyficzną osobą i nie trudno będzie ją podrobić, pomimo że jest dziwna.
No, jest specyficzna, bo nie dziwna, jest specyficzna właśnie.
Wystarczy krzyczeć, przeklinać i rzucać
I rzucać talerzami.
Rzucać talerzami, rzucać wszystkim, co ma się pod ręką i do kuchni szybko, i do kuchni szybko trzeba będzie.
rzeczami właśnie.
I udawać, że y, wasze posiłki są bardzo, ale to bardzo smaczne. Pomimo że ugotujecie najgorszy syf. Zaraz trzeba będzie jeszcze powiedzieć dredziarzowi, e, bo dredziarz chyba zajmuje teraz Wiolkę, nie?
Ja chcę mu gotować.
A ciekawe, w jaki sposób ją zajmuje.
Zajmuję, zajmuję się sprawą.
<laughs> Dobra, jeżeli jesteś nowy, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce. A na mnie pozostaje nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania.
I Kamuś fajny bęben mam.
A, a co?
Tutaj płaska, a tutaj grubaska.
<laughs> Ty nie wiem, czy tak możesz chamsko, nie?
Czemu? Też nie wiem, a do, do niej tak nie mów, do niej tak nie mów.
A ona jest zawsze miła dla mnie, mam nadzieję, że...
No to dlatego mówisz, że tutaj płaska, tutaj grubaska, tak?
No ale to wiesz, za plecami mogę się pośmiać za, z niej, nie?
Ale chamsko, ale chamówka. Dobra, dystansik, tak, dystansik, on ma to kuzyn, więc może.
Dobra, dawajcie do dredziarza. Ty, ciężarna.
Przodem, panie.
Co się dzieje, stary, taki załamany?
Ja mam dosyć.
Czego masz dosyć? Stary, no...
Czego mam dosyć? Darcia ryja.
No ale jeszcze nawet nie zaczęliśmy.
Pięć minut rozmowy mi już głowa wybucha. Rozm- tak rozmawiać?
A, to ona z Wiolą siedziała.
Ja mam już dość.
Już dość, stary, jeszcze nie zaczęliśmy tego odcinka.
Odpuść. Odpuść, proszę, odpuść. Jeszcze mi psa zostawiła? Cały czas drze ryja. Ile ja tu jestem? Ja już nie chcę tego słuchać. Wy chcecie się w to bawić? Wy ma...
No musimy, stary, poudawać Wiolkę, taki jest plan.
Nic nie musisz. Co ty musisz? Nic nie musisz.
No musimy ją poudawać, stary.
Ja nikogo nie udaję. Tym bardziej Wioli.
Ale co wy tego co?
Ja, po pierwsze, ja mam udawać Wiolę. To jest pierwsza rzecz, że w ogóle ble. Czemu? A druga sprawa, ja mam jeszcze sobie rozwalać głowę, bębenki w uszach, strzaskiwać na każdym kroku, bo ty chcesz sobie ją naśladować?
Ale nie musimy tylko krzyczeć, nie?
Po prostu głośniejszym tonem musimy mówić do siebie. Zobacz, ona z tobą normalnie robi.
Musimy mówić w bezpośredni sposób, rozumiesz?
Musimy głośniej po prostu się do siebie wypowiadać.
Obiad!
Obiad!
Ale to faktycznie stopery będą potrzebne do uszu.
Dredziarz, dasz radę.
Chłopaki, proszę.
Dasz radę, dredziarz.
Stary, dawaj, chociaż, chociaż chwilę, no nie, nie, nie mówimy, że mamy to bardzo długo robić, ale to, bo to będzie bardzo ciężkie na pewno.
No chociaż trochę. Stary, dopóki bębenki będą sprawne.
My cię wszyscy rozumiemy, stary, my cię wszyscy rozumiemy, więc wiemy.
Dopóki bębenki będą sprawne, to póty nie mu dajmy.
Ale nie, w sensie ja już się nie zgodziłem. Ja już się nie, ja już się nie zgodziłem na to.
No stary, no musisz nam pomóc, no.
Dawaj, no.
Ja już się nie zgodziłem. Może później przyjdę na chwilę.
Ale no nie, nie chcesz dowalić troszeczkę. W sumie tak, dawaj, niech on trochę odpocznie, bo i tak z nią musiał spędzić czas, a my pójdziemy się nią zająć przez chwilę.
No.
Dobra, bierzmy karzełka. Zaraz przyjdziemy. Wiolka, głodny jestem. <laughs>
Co byś zjadł?
No nie wiem, zaproponuj coś, Wiola.
Co?
Zaproponuj coś. <laughs>
Dawaj, Wiola, dasz radę. Wiola. Ale ty brudno, brudno, co ci ty kuchni, brudno.
Śmieci!
Zrób mi zdasz.
Ognia! To ma ognia! Ty, ty, ty Maciek, to ty perfekcyjnie to robisz, ja ci powiem, nie?
Trener! Obiad! Trener!
Dobra, chyba, chyba taki trening wystarczy, co? Możemy zapraszać Wiolę do, do tego przedstawienia.
Może...
Trener! Trener! Jeszcze za trochę. Jadł. Miałeś te parówki czy nie?
A potem zajebisty obiad zrobiłam. Nie smakowało coś? Nie smakowało.
Nie chcesz? Nie chcesz tego jeść? Nie chcesz? No ty kurwa! Nie chcesz jeść? Nie będziesz się chał. Nie ma, nic nie będziecie jeść. Nie ma! Co? Do Marka jedźcie! Posprzątaj to teraz. Ja nie będę tego sprzątała.
No dobra.
To jest, ide...
Dziękuję Państwu za oglądanie.
To jest idealne odwzorowanie Wiolki.
To się wydarzyło, ale to trzeba powtórzyć ogólnie, jak Wiolka będzie.
A teraz, teraz jeszcze trzeba wrócić, odpalić drugiego szluga i zacząć to sprzątać. No.
Dobra, jeszcze ja i idziemy po nią. Jeszcze ja muszę ją zagrać, odwzorować ją.
No, dobra, dawaj.
Adam, Adam, papieroski mi się kończą, słuchaj, na stację trzeba pojechać, która godzina?
No, co tam?
Trzecia w nocy? I tak, kamerzysta, kamerzysta, no chodź, chodź, pojedziemy, weź mi daj kluczyki, na, na stację trzeba pojechać. O Jezu, spadło! Spadło, to nie moja wina, trzeba to posprzątać. No to samo musiałem wpaść.
Dobra, Wiola, podjedziemy, podjedziemy, no nie ma problemu, tak?
Dobra, to jedziemy na tą stację?
No podjedziemy, podjedziemy, dobra.
Bo ja, ja muszę zapalić, tutaj kończą się papierosy cały czas.
Ale masz trzy jeszcze przecież. Na dziesięć minut ci starczy.
No, jakie dziesięć minut? Jesteś chory człowieku, osiem i pół! osiem i pół to jesteś po lotach. Dobra, zapalimy papieroska i lecimy na stację. Od razu jakieś winko kupimy, bo ja muszę sobie pooglądać mój serial.
Dobra. Dobra, dobra, Wiolin, nie ma problemu, okej.
Dobra.
Dobra. <laughs> Chyba jest dobrze, powiem ci.
Poczekaj, energola wypierdolę.
<laughs> A, bez kitu, Energol. Dobra.
No nie nagrywaj, kurwa.
<laughs>
Nada!
Jedziemy na stację!
No jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ja serio się poczułem, jakbym miał na stację jechać teraz.
No,
Jedziesz z Wiolką.
Dobra, jedziemy, Wiola. Do, dobra, już jedziemy, jedziemy, jedziemy.
To co, jednak występujesz w filmie?
Występuję.
To to musisz bardziej akcentować, że off. O, teraz to idealnie, idealnie.
Skończyło się? Jeszcze jeszcze.
Jeszcze sztuczki.
Jeszcze jeden, jeszcze jednego mam.
Idealnie, perfekto, perfekto. Tutaj ja bym dał Oscara. Dobra, radę? Dobra, radę, dobra, radę.
Dobre te papieroski.
Myślę, że będzie dobrze, stary. Myślę, że będzie dobrze.
Jeszcze kaszel, musi być kaszel. Musi być kaszel, stary.
O Jezu, kaszel to ciężko jest tutaj w ogóle, stary, bo to już wszystko ci odrywa.
<laughs> No to jest prawie Wiola. <laughs>
O Jezu, to mnie to boli, stary. Dobrze, dobra, już się nie męcz, nie męcz się z tym szlugiem, już to odpuść, stary.
A, a, zajebiste szlugi są. Wyjebane w kosmos, nie?
Dobre szlużki. Chyba na zaraz, no, jedziemy na ten, nie? Na C P N po kolejne szlugi. Trzeba zapas zrobić.
Po szlugi?
Po szlugi trzeba.
Dawaj, jedziemy szybko, bo jedziemy po szlugi. Szybko, szybko, szybko.
Dobra, uważaj z tymi szlugami na chacie.
Zamknij ryj, masz jakiś problem, że palę? Na stację muszę jechać. Szybko! I to w podskokach, bo ja szlugi muszę mieć.
Adam, zadzwoń do mnie, bo nie mam telefonu.
No klucze bierz szybko, zakładaj buty i jedziemy, tak? A tutaj brudno! Brudasy najgorsze! Brudasy! Ach, trzeba sprzątać tylko.
No, brudasy.
Brudasy najgorsze, tak, brudasy właśnie.
Kamuś, kup mi nową patelnię, bo ta nie jest indukcyjna.
Co to ma być? Co to ma być? Cię pytam, brudy. Wszędzie brudy. Jak to tak może? Powinno być tak brudno.
Co robimy? Nic.
Boże, nie wytrzymam z wami! Gdzie są klucze?
No syf jest, syf jest. Jakie klucze?
Po szlugi trzeba jechać. Szlugów nie ma.
Jak ja mam tak?
Trener, podaj szklankę!
O!
Rafał!
Ty! Słuchaj! Bo ja nie słyszę, jak do mnie mówisz!
Rafał, ale ona jest upierdolona!
Co? Jaka jest?
Brudna!
Dobrze czujecie?
Jaka?
Obiad! Obiad!
Co robicie za odcinek? Nie!
Jak?
Obiad! Obiad!
Dobrze już!
Obiad!
Dobrze już nie będę krzyczeć!
Trener! Obiad! Obiad! Obiad!
Wszędzie brudasy. Najgorsze. A ty co nagrywasz tą kamerą?
Ej, no ja tak nie
Obiad!
Gdzie są szlugi?
Obiad!
Gdzie są szlugi?
Ja tak nie robię, kurwa!
Obiad!
O, obierz ziemniaki!
Obiad! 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 Obiad!
Już nie przesadzę, jeszcze tak aż nie wydzierać.
Obiad!
Obiad! Ja tak to robię.
Obiad! Nic nie dostaniecie do jedzenia, nic! Nic! Już nigdy nic wam więcej nie zrobię! Nie zasługujecie na to! Wy zasługujecie? Wy nie umiecie docenić mojej kuchni!
Bo tak jest.
Wiolka.
Bo tak jest.
Tak nie jest. Obiad! Winka bym się napiła, no.
Nie, do tego to już
Winka.
Jedziemy. Na stację, na stację jedziemy.
nie.
Na stację po sztangę szlugów.
Zawozisz mnie na stację.
No tak, jedziemy na sztangę szlugów.
Zawozisz mnie na stację. W tym momencie na stację. Na stację, nie, nie, nie ma innej możliwości.
Albo dwie, stary.
Adam, a kupisz mi coś? Wiolka!
Jedziemy na stację.
Jedziemy na stację, tylko blika.
Ale kupisz?
Blika podaj, Kamuś. Kamuś, blika podaj.
Dawaj tego blika, Kamuś!
Blik! Blik! Kot! Kot! Blik! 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 Bo stoję na stacji i nie mogę zapłacić. Blik!
Gdzie jest mój telefon?
Ja tak nie robię!
Gdzie jest mój telefon? Gdzie jest mój telefon? Gdzie jest mój telefon?
Adam! Zadzwoń do mnie! Telefon zgubiłam!
To ja tak robię.
Trener, umyj podłogę!
Wstawaj, Wiola.
Ona chrapie.
Strasznie, co? Wiola, budziki ci dzwonią, budziki ci dzwonią, budziki.
Wiolka!
Na zakupy miałaś jechać rano, mówiłaś, że jak my nie wstaniemy, to, to co, to nas pieprzysz. No, mówiła, że wstaniesz na pewno.
Kazałaś nas budzić.
No, Wiolka, no, powiedziałaś, że jak my nie wstaniemy, to będziemy mieli przesrane, a ty co?
Ej, zamknijcie drzwi!
No, <laughs> budziki ci dzwonią, Wiolka, od godziny już tarabani ten twój budzik.
Wejdźcie stąd! Wejdźcie stąd!
Ale od godziny już dzwonią te twoje budziki, wyłącz je chociaż.
Bo przeszkadzają.
Jak ty możesz nie słyszeć tych budzików?
Jakie budziki? Nic nie dzwoni! Wyjdźcie stąd!
Boże, ale ona ma sen.
Ale wstaniesz, Wiolka?
Ja!
Miałaś wstać przecież o tej godzinie, mieliśmy jechać na zakupy.
Dobra, piętnaście minut!
Dobra, wychodzimy, bo nie, nie da rady jej obudzić, nie ma możliwości. Nie ma takiej...
Wiolka pójdzie spać dalej przy budzikach.
No tak, to, no tak jest, tak jest codziennie w sumie. <laughs> Myślicie, że wstała już?
No zobaczymy.
No to sprawdźmy. Wiola, no wstałaś w końcu.
Wstała.
Jezu, matka mnie nie obudziła. Muszę do kamerzysty zadzwonić.
No ale mówiła, mówiłaś nam wczoraj, że to jak my nie wstaniemy, to będziemy mieli przerąbane, a ty co, nie wstałaś sama?
Kamerzysta, słuchaj, budziki mi nie zadzwoniły.
Jak ten?
Ja już jadę, ja już, tak, ja już po nich jadę wszystkich, wszystkich ich ogarniam, przepraszam ciebie. No nie zadzwoniły te budziki, no słuchaj, matka miała mnie obudzić, ale nie obudziła mnie. Mówiła, że mnie obudzi i wyszła do pracy normalnie, no przepraszam ciebie, już jadę, poczekaj, tylko, tylko zrobię ten makijaż sobie, no, no, już tylko makijaż sobie, poczekaj, bo mam taki burdel w pokoju, że nie wiem, gdzie to jest. Czego? Ja miałem ci oddać tę, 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 tą maseczkę? No ale ja nie wiem, gdzie ta maseczka jest, mam taki burdel, no. No dobra, dobra, ja po nich pojadę wszystkich. E, dobra, dobra, cześć.
Gówna jeszcze posprzątać musisz.
Halo, halo, no wiem, że trzy godziny na mnie czekasz, słuchaj, no wiesz, no taki problem był, taksówka nie przyjechała. Dobra, będę za, za piętnaście minut. No wiem, że dzwonisz po dwóch godzinach, słuchaj, no już jadę, za chwilkę będę, za chwilkę będę, Kamuś, tak, za chwilkę jestem. No widzisz, no, mieliśmy wypadek na drodze, no. Dobra, cześć, no, elo.
No. Daj mi się zapalić, kurwa, jeszcze, bo ten debil myśli, że przyjadę za chwilę.
I posprzątaj te gówna po tym psie w końcu.
Jakie gówno tu czyste jest!
No gówna!
Tu wcale nie jest nasrane!
Spałaś, spałaś do piętnastej i pies nasrał cały pokój.
Tu wcale nie jest nasrane! Co ty, czysto jest, widzisz, czysto. Co z tego tam dwie, dwa, trzy gówna, to tam nic nie szkodzi, trochę śmierdzi. Mi to nie przeszkadza, jeżeli tobie to przeszkadza, to możesz wypierdalać z mojego pokoju.
No dobra, no. Dobra, stop.
Fajny obiad ugotowałam, co? Fajny, przesolony czy nie, Kamuś?
Ale ja nie piję browarów. Jak ja praktycznie nie piję, więc o czym ty mówisz?
Nie no, czasami pijesz.
O Boże, jak ty więcej pijesz ode mnie, więc o czym ty mówisz w ogóle? Jeszcze ja nigdy zwykłych nie piję, ale to już jest przekłamane.
Dobrze ugotowałam obiad?
Jeszcze jak chociaż...
Bardzo dobry obiad ugotowałeś, naprawdę bardzo dobry.
Więc jak chociaż już e, robisz o mnie film, to weź już tak nie kłam, bo ja nie piję.
Tylko ziemniaki były trochę surowe, ziemniaki były surowe i te ciasto, co zrobiłaś, tego babkę, to zakalec był, ale tak to jest okej.
Ojej, pierwszy raz zrobiłam babkę.
Na drugi czas sami sobie gotujcie.
No ja się denerwuję, i tak wam zawsze gotuję, ja nie umiem być nawet zła.
Brudasy wszędzie, brudasy.
Znowu nieposprzątane, wszystko sama muszę robić.
Znowu! Znowu muszę sprzątać po nich tutaj.
No bo wy nigdy nie sprzątacie.
Jezu. Co, przy... Przynieść ci bluzę? Przynieść ci ciuchy? Ciuchy ci mam przynieść, tak?
Ta, tak, przynieś mi, przynieś mi ciuchy.
Przynieść ci ciuchy? Ciuchy, dobra, muszę cię ubrać, bo tak nic nawet sami nie potrafią zrobić. Muszę się, muszę się nimi zajmować. Brudasy dzieci, najgorsze.
Przynieś mi ciuchy! Ciuchy mi przynieś, Wiolka!
Jak, jak dziecko cię muszę traktować! Jak dziecko!
Jeszcze raz!
No bo tak
Ty beze mnie
Jeszcze raz!
jest.
zginiesz!
Tutaj wróć, wróć jeszcze raz powinno być, już ci przynoszę. Ciuchy, już idę tam.
Ja nie robię.
Kamuś idę.
Dużo, dużo, dużo takich rzeczy.
Kamuś, jakie ciuchy chcesz?
Robię tak?
Jakie ciuchy, Kamuś? Dobra, będą dobre.
Ale on zawsze kminił. Nie, ja tak nie robię.
Kamuś, bo nie ma żadnych ciuchów, ale mogę swoje zrzucić dla ciebie, naprawdę. Mogę zrzucić w tym momencie, ale to... Niech nie patrzy za dużo osób tutaj. Nieważne, Kamuś. Później ci przyniosę, co będziesz chciał, spokojnie. Możemy zaczynać? I blika jeszcze potrzebuję na kilka sukienek. Kamusiu, no.
Ej, już tak nie kłam, tak nie jest.
Dobra, znowu brudno, no. Nie wytrzymam z wami. Aaaa!
Ale jak chcesz, to ja się spakuję i wyjadę i mam cię w dupie!
Bo jak się denerwuję.
I co? Tacy jesteście odważni? Dobra, to ja Wiola jadę po dziewczyny na film ogólnie, już tam czekają.
Co? Wy tu nie będziecie słuchać! Nie będziecie! Niech mi tu tylko przyjadą jakieś laski, to je pojedynczo wypierdolę!
Co, co ci chodzi? Ja jadę po prostu na film.
Tutaj tylko ja będę!
Ale na film nie chcą wystąpić, o co ci chodzi?
Ale no to co, a później na noc zostaną!
Nie, nie zostaną, no po prostu normalnie jedziemy.
Może je do pokoju swojego zaprowadzisz od razu.
Nigdzie nie będę zaprowadzał, po prostu chcą na film przyjechać, tyle. Jadę po dziewczyny, o co ci chodzi?
Po odcinku mają od razu jechać do domu.
Dobra, bez przesady, stary.
Stary, bo już mówię do ciebie jak do mężczyzny przez twoje zachowanie.
Wiola, nie denerwuj się.
Jak się nie denerwuj? Jak?
Żadnych lasek nie będzie na noc.
Jak nie będzie? Znowu tak powiesz, a przyjdą za kamarkiem.
Wiolka, bo scenę trzeba nagrać. No na scenę prostą, bardzo scenę.
Jaką scenę znowu?
Ja przychodzę do, do tego, do kuchni, ty gotujesz i co?
I co, i będziesz mnie pokazywał znowu w takim świetle, tak?
W jakim świetle?
Mówiłem ci, że, mówiłam ci, że mam okres.
Ale w jakim świetle będę ci pokazywać?
No w jakim świetle? No pokazujesz mi ciągle w najgorszym świetle, tak?
W jakim najgorszym świetle? O co ci chodzi, Wiolka? Że, że, że to, że w kuchni siedzisz?
No okres mam, no nie chcę, no daj mi jakąś normalną scenkę, proszę cię. Proszę cię.
I...
Nie, nie przybliżaj mi na twarz! Na twarz mi tak nie przybliżaj!
Nie, nie mam makijażu, no Boże, nie pokazuj mnie! Nie nagrywaj mnie, weź tą kamerę ode mnie! Boże, no, wszystko przeciwko mnie. Wszyscy.
Ale Wiolka, nikt nie jest przeciwko tobie.
Nie nagrywaj mnie! Nie nagrywaj mnie! Prawdziwe imię kamerzysty. Nie nagrywaj mnie, no nie nagrywaj, weź tą kamerę, wyjdź stąd, człowieku! Prawdziwe imię kamerzysty, wyjdź stąd! Zniszczę ci ten film, rozumiesz? Zaraz założę kanał i wszystko powiem całą prawdę, rozumiesz? Wyjdź stąd! Prawdziwe imię kamerzysty, wyjdź stąd! Powiedziałam, Boże! Wyjdź stąd! Boże, mam to... Tampona muszę sobie... Wyjdź stąd, wyjdź z tą kamerą! Prawdziwe imię kamerzysty, wyjdź stąd!
Pierdolę, nie jest.
Jest tak, jest tak, jest tak, Wiolka.
Nie jest. Ja zawsze kurwa gram na zwołanie jak chcesz.
Że co?
Zawsze gram na zwołanie jak chcesz.
Ona gra zawsze na zawołanie, tak?
A nie?
Boże, nie ma tamponu! Nie ma nigdzie tamponu, dajcie mi to, żeby zatkała, bo mam taki krwotok, dajcie mi to!
A nie?
Boże święty!
Wypierdalać.
Trzymam.
Szampan wylewa się, to aż mogę zjeść, a ten gość mówi coś, o co mu chodzi? Ktoś tu disuje mnie, nie gada co chce, a ten gość mówi coś, spoko nie szkodzi. Zamykam oczy, byłeś uroczy, będę udawać, że już nie boli. Uhu! To mogę zjeść, a ten gość mówi coś,
O co chodzi?
Jola!
Boże, znowu mięso spaliłam przez to, że trzymałam, zapomniałam!
Nie mam już fajek!
Boże święty!
Nie mam już fajek!
Wcale tak nie robię! Wcale tak nie robię! Robię inaczej!
Co ty gadasz? Że ja tak robię?
Maciek! Wstawaj!
O, trzeba ich obudzić! Kurwa! Dziki zasrane! Wstawaj! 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 Nagrywki zaraz mamy!
Już, idźcie już.
Już jestem. Wstawaj! Jeszcze piętnaście minut i zaraz wstanę. Zaraz wstanę. Dobra.